Nie, zgadnij co, zgadnij co on wymyślił. Marcin, chodź. Nie słuchaj go, chodź. Marcin, kogo bardziej lubisz? Chodź tu, chodź tu. Marcin, nie słuchaj go. Nie słuchaj go. Marcin, nie słuchaj go. Nie słuchaj go. Chodź, ja ci lepiej powiem.
Nie, no szkoda czasu na Kacper.
No wiesz, co on wymyślił?
No daj, daj, daj. No co?
Żeby przenieść pianino do studia.
Zobacz z tyłu sobie.
Znaczy jakbyśmy dali radę, no to to jest ten, nie?
Lepsze rozwiązanie, nie?
To to wiesz, zamiast chodzić.
A zobacz, stań z tej strony, zobacz. Tutaj, nie otwieraj, chodź tu na chwilę. Ale nie ten, nie dzisiaj.
No i kiedy?
Zobacz tutaj, co ma. Stań sobie.
No dobra, no a czy my damy radę?
Z tyłu. W czterech facetów żaden kłopot. Tutaj widzisz?
To, to, to jest normalne, że on ma chwytak.
Ma uchwyt, tutaj drugi facet. Niesiemy w czterech, to jest cztery minuty, jest na miejscu.
To jest normalne.
Ej, słuchajcie, chłopaki, ja mam, ja mam dziesięć minut, ja dłużej tutaj nie zostaję, ja chciałabym to nagrać jak najszybciej sobie iść.
Mhm.
No, dlatego mówię, że szkoda czasu.
Słuchajcie, to ja nagram ten, ten tekst i...